Cześć i czołem. <clears throat> Dawno nas nie było. <clears throat> Ogólnie rzecz biorąc, chciałbym wam dzisiaj zaprezentować tego oto niesamowitego pilota, którego zamontowaliśmy do e, mojej doki, czyli Volkswagena T trzy. Trochę wieje dzisiaj, więc możecie słyszeć jakieś stuki. Więc e, mamy takiego niesamowitego pilota, który służy do tego, żeby zawiadować tym właśnie samochodem. Pilot wygląda tak. E, tutaj mamy super mega antenę. Tutaj mamy kluczyk. No i właśnie ktoś zaczął coś tam szlifować i ciąć. W każdym bądź razie tu mamy kluczyk, który służy do odpalania samochodu i teraz szybka prezentacja. Uwaga, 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 będziemy przekręcać kluczyk i odpalać, tak więc patrzcie tutaj na to, co ja robię. Uwaga, przekręcam kluczyk i auto odpala. Proszę bardzo. Odpalone auto. Słyszeliście? Auto jest odpalone. Jeżeli ktoś nie wierzy, to teraz tutaj mamy kolejny guzik, gdzie możemy dodać gazu. Dodajemy gazu, uwaga, naciskam i auto pomalutku dodaje gazu. Dodaje gazu? Kurde, nie słyszę. Dodaje gazu czy nie? Dodaje gazu, dodaje gazu. Tak więc tak działa ten pilot. Teraz kolejny guzik, kolejny guzik to jest ee, opuszczanie lewej szyby tutaj za mną w dół. Uwaga, naciskam guzik, <laughs> szyba idzie w dół. Proszę bardzo, guzik naciśnięty, szyba schodzi na dół, widać, proszę bardzo, zejście szyby na dół. Pilot działa świetnie. Teraz kolejny guzik naciskam i szyba idzie do góry, guzik naciśnięty, szyba lezie do góry. Widzicie? Taki zajebisty mechanizm zamontowałem właśnie w tej doce. Dobra, szyba poszła do góry. Teraz kolejny guzik służy do tego, żeby włączać światła. Więc e, naciskam <laughs> kolejny guzik. Naciskam. O, coś nie kontaktuje. Nie, o, światła się zapaliły. Jak widzimy, światła zapalone. Zostały nam jeszcze dwa guziki do podłączenia, z tym, że nie wiem, ile nam to zajmie, ale na pewno będzie coś fajnego. Nie jestem pewien, może już wycieraczki działają. Moment, naciskam, działają wycieraczki. O, działają wycieraczki, działają wycieraczki, tak więc widzicie, takiego oto pilota możecie zamontować w swoim samochodzie. Tu zapłon, tutaj kolejne guziki funkcyjne i nasza super zarąbista antena. Wszystko działa. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam do nas. Pozdrawiam.